5 lat nie nagrywał to.
No.
W 5 latach coś się zmieni.
No pytają w komentarzach, gdzie jest Maciek. Nie ma.
No.
Nie ma.
Witamy, witamy. Dzisiaj jesteśmy u Państwa. Te Państwa nie będę nagrywał, ale jesteśmy... Dom już stoi. Ostatnio jak szukaliśmy tutaj, to tylko ława była wylana. Teraz już piękny domek stoi. Mamy kawałek jeszcze działki tutaj do przeszukania. Piękny krzyżyk tutaj wtedy wyszedł, tam maleńki, z Jezusem, nie? Zachowany super, także orany nie było. Lecimy, zobaczymy. No, pół hektara będzie do przeszukania. Do drugi, nie?
Nie, trochę mniej.
Nie?
Trochę mniej, bo w sumie 60.
No.
No, coś tam.
No i Maciek jest, kurczę, chyba z rok czasu na wykopkach nie był. Zobaczymy, czy szczęście mu będzie dzisiaj sprzyjać.
Mnie nie ma.
No.
Co?
Mnie tu nie ma.
Ciebie tu nie ma. Dobra. Lecimy do pierwszego fajnego. Kop, kop, kop.
Dawno nie widziałem.
Kop, kop. Ja idę zobaczyć, co tam nakopali.
Dawno takiego zdechlaka nie widziałem.
Młodzi. Zdechlak?
Masz zdechlak.
Oj, oj, oj.
Ojejo.
Oj, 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 dyszka. A, aż. Aż, aż. Proszę bardzo.
Pierwszy sygnał, pierwsza moneta.
Ale gratuluję. <laughs> Konkurs wygrany. No. Jemu się zawsze szczęście kumulowało, nie?
Kurna, Maćkowi.
Ja musiałem naładować manę po prostu.
Maciek, ty jak znajdziesz jakieś sreberko, to pamiętaj, że to będzie na moje konto.
Tak, już, no.
O, masz. O.
Fajna miejscówka. Na majówkę. Ja nie wiem, dlaczego oni poubierani w te kaptury, czapki. To jest fajnie cień. Można się iść zagrzać. Dobra, ryję, bo mi manto spuszczą.
Ojciec znalazł coś. Masz monetkę?
Nie. Myślałem, że będzie śmieć, a tutaj jest piękne zapięcie książki.
No. Ale co, widziałeś gdzie?
Mało tu sygnałów. Dobra, ja ją dopieszczę i już wam pokazuję. Nie ciepło ci w głowę?
Co?
Nie ciepło ci w głowę?
Nie.
Ale powiem ci, ładny ten, taki teraz pejzaż. <laughs> Pięknie to wygląda. Dobra, ja się chwalę swoim znaleziskiem. Zapięcie od książki, znaczy jego połówka. Tutaj jest zawias. Tutaj już widać, że delikatnie się znaczy tu jest odłamane, tu jest odłamane, a tu się ledwo co trzyma. Także przy czyszczeniu już widziałem, że jest miękko. Musiałem delikatnie do tego podejść. Kurczę, nie wiem, chyba takiego nie mam. Chyba takiego nie mam, także fajnie, bo będzie do kolekcji. No, lecimy dalej. Na razie bez monetki. Jesteśmy gdzieś z pół godziny, może trochę dłużej. No, na magnesie rozumiem, ale kurde. <laughs> Ale te gwoździe są nowe, nowe, prościutkie. Mam kilo gwoździ. Mam kilo gwoździ, ktoś, nie wiem, zakopał, porzucił. To były nowe gwoździe. Dobra, nie będę wam gwoździ pokazywał. Może Ola coś nagra, to lecimy do niej.
No i słuchajcie, dzisiaj wykopki razem z Maćkiem po długim okresie, ale powiem Wam, nic ciekawego nie wychodzi. Sławek, oczywiście Maciek już ma monetkę, no jakby inaczej. A ja, że zawsze nagrywam mój pierwszy fant, jaki by nie był, więc dzisiaj też nagram Wam pierwszy fant. I jest to obrączka ptasia. No, gołębia, no, nie łudźmy się. Nie łudźmy się, jest to gołębia obrączka. Jakiś biedny gołąbek tutaj skończył swój żywot. Także taki mój pierwszy fancik. Zobaczymy, co będzie dalej. Lecimy, pogoda super, gorąco, świeci słoneczko, a my lecimy.
Ola coś tam wyczyściła, coś tam czyści, coś tam wykopała. To nagraj to! Jakąś pokrywkę z drewna. A ja mam chyba klina takiego do łupania drewna, tak mi się wydaje. Tutaj piękny sygnał był oczywiście kolorowy. I tak myślę sobie, że pod drzewem, a teraz patrzę, a to drzewo jest z drugą stronę. Ono się przewróciło na moją stronę, nie na tamtą. Także ten dół po korzeniach <laughs> jest z drugiej strony. Dobra. Ola nagrywa. No to.
No i słuchajcie, tak trochę cienko w tym lasku, nic tutaj ciekawego nie ma. No ale słuchajcie, znalazłam teraz nic, co prawda specjalnego. Taką puszeczkę od puszki najprawdopodobniej, prawdopodobnie był Peweks. Tu jest po niemiecku.
Dresden. Jakiś pewnie, jakiś słoiczek był pewnie z czymś, jakiś, nie wiem, coś. Jakiś, ojejku, czekajcie, bo coś mi w kostkę ugryzło. Jak to bywa w lesie. No, także takie rzeczy się znajduje w lesie. Zamiast monet. No cóż, jakbym taką monetę wielką znalazła, no to bym się cieszyła. No ale cóż, nie ma co narzekać. Ważny jest ruch i spacer, także lecimy dalej.
Dosłownie w tym samym miejscu jestem. I tu już jest taki prawdziwy, prawdziwy kawał klina. Pewnie z dobrej stali, skoro to nie zgniło. Ja stąd nie odejdę. Tylko przyłożyłem wykrywacz do ziemi. Patrzcie to. <laughs> Siekiera. Jaka stara. Ale chyba było pite w pracy, <laughs> że to wszystko zostało. Jak się pięknie rozwarstwia żelazo. No kurde, fajnie. Dobra, zostawiam. Odkładam to na razie tutaj. Takie znaleziska dzisiaj, niespotykane. Dobry? A państwo do kogo? A państwo do kogo? Nadal jestem w tym samym miejscu. A teraz już będziemy szukać na żywo. Patrzcie to. Odłożyłem wykrywacz, a tam jest kolorowy, piękny sygnał, ale jest tu kolejny fajny klin. Kurde, to ja tu chwilę się pobawię.
Ariza Makia. A jaki kij.
To chodź zobacz, co ja tu mam.
Ale zobaczcie sobie, czy czegoś ci to nie przypomina.
Ty, to jest lufa.
No.
Weź Maciek, wyrzuć ten wykrywacz.
Ja pierniczę, to jest lufa. Lufa z karabinu.
No wiem.
Pięknie. Gratuluję. A ja mam 3 kliny i starą siekierę. Patrz, ile ta siekiera musi mieć lat.
Polacy gołowi wykopali.
Nie no, mega. Chcesz, to zostawię tutaj, żeby nie nosić.
No.
Zostawię tutaj, bo ja później będę wszystko zabierał. To możesz patrz. Możesz. No? Co?
Masz sreberko? A ja też widzę tam.
<laughs> To chodź. Ja mam kolorowy sygnał. Chciałem go nagrać na żywo.
Mamy lufę od Mausera prawdopodobnie.
Ja mam jakiś pistolet, ja myślę, że święty, to ten. Gdzieś miał, mógł znalazła być jakiś pistolet, nie?
Tam ma pistolet. No ty gadasz.
Nie.
No to zabawka jest.
No ale pistolet, pistolet.
Słuchaj, to jest straszak, nie?
Mhm.
Tak, starter. Tutaj na górze ma wkrętkę. Starter.
Ja, pistolet, pistolet.
Miałem taki starter za dzieciaka. Tutaj magazynek. Czekaj, ja sobie obstukam. Trzymaj.
No patrz jaki fant, no.
Tutaj magazynek wychodził. Sześciostrzałowy. Patrzcie, jakie rzeczy tu wychodzą. To się właściciele <laughs> zdziwią.
No ale to jest taki, wiesz, metalowy, to taki porządny, to nie plastik, słuchaj.
No, szkoda, że nie cały, nie?
No szkoda, no to cóż.
No. Magazynka chyba nie ma.
No do czego jeszcze znajdę.
Albo jest... No, spust wygnił. Spoko. Fajne. A ja tam mam sygnał, chciałem, żeby mi nagrali na żywo.
No to ci Maciek nagra.
A to będzie ten.
Tak?
To na Mausera to mi wygląda na jakiś ciężki karabin.
Możliwe.
Bo jest lufa, jest sześciokątna, to będzie kawał grubasa. To
Nie.
Gdzie wy to znaleźli?
może być
Ja Liza się zastanawiała, dlaczego ja mówię cały czas o czołg.
Pod drzewem.
No ja mówię, no żelazne duże sygnały. Ja mówię, ty coś pokażę ci. I tak kopnąłem i tak pod liściami wyskoczył taki batek. Mówię, o kurde.
A ja miałem fajne żelazne sygnały i wykopałem garść gwoździ.
Nie.
<laughs> Ale nowe, tylko zardzewiałe.
No trudno.
Trudno.
Idź kopaj ten swój sygnał, może tam będziesz miał kawałek czegoś jeszcze.
Ale było kółko na szelkę. Było kółko na szelkę, tylko jak złapałem, to się urwało.
Mhm. Nie no, mega.
Jaki teren monitorowany.
No.
Nic.
Teren monitorowany. Mhm. Taki wykopek jeszcze u nas nie było. Dobra. Czyń swoją powinność. Nagrywaj.
Nagrywam.
Nagrywaj. Ja to machnę na żywo. Jest ładny kolor.
7,5. Korzenie poprzerastał. Nie wyszło. Mhm.
Mhm. Amelinium.
Tubka. Piękny sygnał był. Nic.
Ja mam drugą część tutaj. Naprawdę.
Hmm?
Mam drugą część. To? Nie, to nie jest to, to jest harmonijka.
Harmonikę też mam.
A my chyba mamy z 10 części tej harmonijki.
Możemy składać. No. To na początku wychodziły.
No.
Dobra.
Dobra. A patrz to.
Hełm od mikroskopa.
Na wiewiórkę.
<laughs>
Co tu jeszcze ciekawego mamy? O, ten placek ciężki. Patrz jaki.
No, ołów.
Ołów.
Ołów. To teraz moja kolej na granata. Mhm.
Tak jakby było coś na tym, na górze, nie?
Mhm. To szukaj reszty. Gdzie to było?
No tutaj zaraz.
No to szukaj reszty, może emblemat będzie leżał.
No właśnie mówię, tak mi się wydaje, że to jest emblemat tutaj.
Emblemat to jest klamra niemiecka. Powinno coś być, albo pruska.
Możesz schować ten, bo ja już nie mam miejsca, jak to wsadzam. Możesz zrobić to zdjęcie.
Dobra, to całe sobie zdjęcie zrobię.
Możesz tą lufę do domu wziąć?
Co?
Tą lufę możesz do domu wziąć?
No? No to nie ma żadnych cech bojowych. To jest rura.
Ale fajna, ale jeżeli chodzi o fanta, bo jest fajny fant.
No, to jest rura. Tu ani zamka, ani nic, także wiesz. No. Szkoda by było to wyrzucić. Zabezpieczyć, żeby nie korodowało dalej. Ani to zabytek, ani... Ja pierniczę, myślałem, że będzie monetka, a tutaj od puszki, kurczę, ten, zawleczka. Ajajaj.
No, ptaszki pięknie nam ćwierkają. Nie no, mega wypad dzisiaj. Zdjęcie zrobione do miniaturki. Jest git na 5. Ja Wam jeszcze ją pokażę dokładnie. Tutaj jest taki dosyć duży ten celownik. Jest to sześciokąt, tak? Tutaj jest celownik, też optyka. Słucham.
Chyba to jest to. Nie jest całe.
No, jest emblemacik. Gott mit uns. Pruski. Kurde, szkoda, że nie cały.
No.
Mama ma resztę klamry. Mama ma resztę klamry. Tubki? Zbierajcie tubki, zbierajcie. <laughs>
No, nie. Daj, schowam do pudełeczka. Tu się nie ten. Szkoda, że taki zategowany, no ale fajnie.
Masz monetkę?
Tak, mam, patrz.
Obrączkę.
Nic więcej nie mam. I to by było na tyle z dzisiejszych i pistolet. Jak na razie.
Także wracając do lufy, jakby ktoś się znał, oczywiście poszukam. Może jak zdążę, to opiszę, jeżeli znajdę, ale jakby się ktoś znał, to będę wdzięczny za info w komentarzu, co to było. No wygląda grubo, wygląda grubo.
Pęknięty czy to taka wada? Tutaj takie ma, ale to takie gładkie. Huta Łużyce. <laughs>
Słój Weka, 3/4 litra, cena 2,30.
No mówię, że nawet cena jest.
No, Huta Łużyce.
Łużyce.
Zjednoczone Zakłady Szklarskie. No, ładny stan. Na wierzchu leżą?
Ładny stan, no. Właśnie nie wiem, czy to taki ma być, ale to nie jest nic ten.
Fancik. To jest odbicie.
Odbicie, no. No.
To macie pełną pastę do zębów?
<laughs>
Ja tu się nadal kręcę. W koło. Nie wiem, ładny sygnał. I mamy pierwszą dzisiaj monetkę. A już tutaj trochę jesteśmy. Będziemy pozdrawiać. Oj, chyba nie. Pozdrawiam wszystkich urodzonych w tej epoce PRL-u.
Pięknie jest. Pokaż, dziewczynko, co masz fajnego.
Nic nie mam.
<laughs> Proszę bardzo. Nagrywasz?
Nie.
Nie? Czemu nie nagrywałaś?
Bo dopiero tutaj do nich doszłam. Co to?
Srebrne 50 groszy.
Fu, coś mnie gryzie.
73.
Trzeci.
Pozdrawiamy serdecznie.
Jeszcze gwiazdę znaleźli, szeryfa.
O proszę. A to taka zabawkowa, nie? No gdzie pod Opolem szeryf?
Co to?
<laughs> Mu.
Ja muszę włączyć się.
Maciek ma najstarszego Deusa, jaki jest w Polsce. Pierwszy wypust z pierwszym softem na zwykłej cewce. Nie wiem, jaki tam był soft, jedynka czy dwójka, coś takiego.
I daję radę.
I kosi.
Amelinium.
Śmieć. No.
Ale mój Deus nie lubi Maćka Deusa.
No i też.
Strasznie zgrzyta.
No i dobrze.
Kończymy powoli?
No.
A mój lubi wasz.
Nie, on nie słyszy, a my go <laughs> słyszymy. To jest. Maciek może chodzi koło nas, a my koło niego nie.
Tak się zasypuje dołki.
No, dokładnie.
No, no.
Spadłem.
Ucz Maciek, bo to niektórzy nie umią zakopywać dołków.
Idę nagrać ostatnie ujęcie.
Upsztajn.
Dobra. Kończymy tą nierówną walkę.
No.
Wygrałaś, no. Eliza wygrała. Eliza, ty znalazłaś tam karabin?
Można tak powiedzieć.
To dam tytuł. Dziewczynka znalazła w lesie karabin. Takiego clickbaita dowalę to.
Ej, sygnał tu mam fajny.
No to dawaj, kop.
Kop!
Kop, my się żegnamy.
Idziesz padlowy.
Na taką PRL aluminiową, że uff.
Tak? Kurde, dobra, nie żegnamy się, odwracamy się.
Ja Maciek tak wykopałam 5 marek.
O kurde, to będzie na pewno aluminiowy też.
Ja tak wykopałam 5 marek.
A ty trafiłaś tutaj jeszcze ten emblemat z tego zlotu aluminiowy taki, pamiętasz?
No tutaj, no i na tym, no.
Ze zlotu we Wrocławiu SS-manów.
No i teraz tą idzie.
Sitko.
Sitko. Dobra.
To my się. Maciek, odwróć się.
Odwracam się.
No, żegnamy się. Wszyscy. Miłej majóweczki. Film pewnie pójdzie po majówce. To miłego następnego weekendu. Trzymajcie się. Pozdro, hej.
Cześć.
A ty?
A ja?
Na szczęście na wykopki przyjeżdżasz. Się pytają ludzie o ciebie. No.
Życie teraz idzie za szybko, do przodu. No, za szybko.
Pa.